Hejka, ja się troszeczkę ogarnęłam, umalowałam się i czekam właśnie na Kubę, aż wróci z pracy. Będziemy jechać do Lidla, dlatego że muszę siostrze kupić, bo mnie poprosiła już prezent na Mikołajki do Oliwki, więc w październiku prezenty na Mikołajki, dlaczego nie? Ostatnio wysłałam gazetkę i były takie fajne, drewniane sklepy. I właśnie poprosiłam, żebym kupiła to i do tego, żebym jej dokupiła, też były takie koszyki już z produktami, żebym też jej to dokupiła, więc czekam i pojedziemy i mam nadzieję, że będzie to jeszcze, bo wiadomo, jak to w Lidlu schodzi wszystko jak świeże bułeczki. Także trzymajmy kciuki, że uda mi się to kupić i później pokażę. I pierwszy prezent na Mikołajki będzie kupiony. Miejmy nadzieję. I tutaj nie patrzcie za bardzo, bo wyszedł mi tak zwany zajad. Tutaj sobie maścią posmarowałam i coś dzisiaj po prostu nie wyglądam. No ale dobrze. To do usłyszonka pewnie już jak wrócę ze sklepu. Ok, udało mi się kupić ten sklep. No, to jest sklep, o, tutaj jest sklep, bo to jest takie dwustronne. Z jednej strony ma sklep, a z drugiej strony teatr. Można się bawić w teatr, bardzo fajnie. Do tego i dokupiłam takie no, produkty Lidl, więc to można kupić w Lidlu w Niemczech, w Polsce nie wiem, czy to jest, dlatego siostra mi to kazała lepiej kupić u siebie, jak jest, więc można właśnie powiedzieć, że pierwszy prezent mikołajkowy już zrobiony i będzie czekał. W listopadzie jadę do Polski. Miejmy nadzieję, że właśnie pojadę, bo to, co się znowu dzieje, to jest jakaś masakra, ale dobra, nie wypowiadam się na te tematy, więc pojadę i wtedy to zawiozę. Ale piękne. Już liście się zrobiły na drzewach już. Tutaj ładnie jesień widać. To jeszcze wyżej nie, ale te już żółciutkie. I tutaj mam dwie rzeczy z IKEA. Pierwsza rzecz to jest taka półka do szafki, jak po prostu ma się za mało półek, a za dużo kubków, jak w moim przypadku, to się wkłada i ma się taką dodatkową warstwę na kubki. Ja później to będę robić, także pokażę. I drugą rzeczą to jest taka piękna patera. Ja ją właśnie sobie zamówiłam już z myślą o świętach, bo mam na nią pomysł, także też na pewno we vlogmasach będziecie mogli zobaczyć. I za chwilkę ją otwieram i ją będę składać.
Dobra, i wygląda to tak. To jest taka coś, to jest instrukcja obsługi, rozłożyłam, zobaczyłam, ale jednak nie będę tego składać, bo i tak teraz na razie nie będę miała tego gdzie położyć i tak nie mam na razie nic do tego. Także jak widać, to będzie coś takiego ładnego. Z dwóch talerzy się składa i tu są te nóżki. No ale tak jak mówię, we vlogmasie będzie można to zobaczyć, więc w sumie ja to na razie chowam. A tutaj dostałam piękne kwiatki, więc za chwilkę idę je sobie włożyć we wazon. O, tu są jakieś śrubeczki. To raczej praca nie do mnie, tylko do Kuby. Są nóżki. I to się tak przykręca. Więc śrubokręt musi być. O. Tak. No dobra. No to będzie coś takiego. Tak jest przed i po. Ja taka nieogarnięta na roboczo, dlatego że sprzątam i właśnie teraz pójdziemy zajrzeć sobie do piwnicy, bo Kuba tam skręca regał. Więc nie wiem, czy była w ogóle nasza piwnica na vlogach, no nic ciekawego, małe jedno pomieszczonko. Mieliśmy tak już zawalaną, że kupiliśmy właśnie regał i Kuba teraz go skręca, więc pójdę może mniej więcej pokazać efekt przed i jak to będzie wyglądać po. Chcę mu później iść pomóc to troszeczkę układać, rozkładać, żebym też ja wiedziała, gdzie co jest. No ale on mi nie każe, także idziemy do piwnicy.
Wow! Układamy i wygląda to aktualnie tak. Jeszcze mój rower, w którym w tym roku ani razu nie jeździłam. Tu mamy kurtki na zimę. A tutaj zapomniałam nawet, że tutaj mam różne jeszcze ozdoby świąteczne, które pokupiłam na wyprzedażach. Choinka mała. <laughs> I tak to wygląda. I słuchajcie, tak się przedstawia efekt końcowy. Niby nic specjalnego, ale więcej rzeczy nam tu wchodzi. No i jest od razu lepiej. I tam na dole mamy jakieś słoiki, tutaj ozdoby świąteczne, no i tak to wygląda. Wiadomo, szału nie ma, bo to piwnica, ale taki regał przydatny. Tutaj mój rowerek. Przyszłam po ziemniaki i idę robić obiad. O, hej, ja dzisiaj sobie miałam ochotę zrobić taki troszeczkę mocniejszy makijaż. No tak na szybko i moje włoski nieogarnięte. Właśnie za chwilkę będę się szykować i jedziemy znowu do sklepu do Lidla na zakupy, bo tym razem nam parę rzeczy brakuje. Wtedy byliśmy stricte po tą zabawkę, no już coś tam dokupiliśmy przy okazji, no ale teraz już nam brakuje parę rzeczy, także jedziemy kupić i pewnie później pokażę, co nam się udało ciekawego kupić. O, moja ręka, potestowałam sobie eyelinery, który działa, który nie. No, więc tak. Więc ogólnie troszeczkę mam słaby humor, dlatego że to, co się znowu dzieje z tym czymś, to po prostu już mi brak słów, nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Tym bardziej, że zbliżają się święta i nie wyobrażam sobie spędzić ich sama tutaj, także jestem dobrej myśli, chociaż właśnie przez to humor mam taki nie bardzo ostatnio. Ale zobaczymy, co to dalej będzie. Dobra, to do usłyszonka. Ok, już tam gotowa w kurteczkę ubrana. Biorę maseczkę, zdążyłam przerobić jednego vloga. I jedziemy do tego sklepu. My już jedziemy do domu, jesteśmy już po zakupach i już się pomalutku robi ciemno. Także lecimy do domu, tak jak mówiłam, pokazuję te zakupy. Mamy dwie siaty, także troszeczkę kupiliśmy. Wyciągłam sobie pierwszą część zakupów i będę to pokazywać tym razem warstwowo, pójdzie to sprawniej. Więc pierwszą rzeczą to są takie płatki, ciasteczka i niestety tutaj w Lidlu są tylko takie mega paczki, czyli dwie w środku. Następnie jest to panierka, czyli bułka tarta do... no, bułka tarta. Później znalazłam coś takiego fajnego, to są jakby kawałki babeczek.
Jedną stronę z czekoladą, drugie zwykłe. Tutaj bułki na kolacyjkę. Następnie croissant z masłem. Tutaj takie chipsy halloweenowe jakieś dorwałam, więc wzięłam. I 4 mleczka i warzywka na zupkę. Wyciągam kolejną porcję. I lecimy z kolejną porcją. Tutaj to są takie ciasto do pancake'ów i to mega polecam. Dolewa się tutaj tylko mleko i wychodzą pyszne pancake'i. Więc jak macie to w Polsce, bo ja w sumie nie wiem, ale pewnie tak, to spróbujcie sobie. Następnie 2 jogurty z Milki, jeden taki, drugi taki. Banany, śmietanę 30 do zupki, pomidorową będę robić. Następnie sobie wzięłam takie ciasteczka świąteczne. Nie widać zbytnio, ale okazało się, że są z marcepanem, nie dopatrzałam, ale zostawię na święta i się zje. Więc sezon też już rozpoczęty. Wzięłam mandarynki, cytrynkę. Tutaj Kuba sobie wziął jakieś żele, 3 pak. Piwko tutaj było Somersby, więc akurat moje ulubione sobie wzięłam. 2 paczki bułek mrożonych. Tutaj standardowo jeszcze papier toaletowy, ręczniczki papierowe i zgrzewka wody niegazowanej. No i tu już jest puste siateczki, więc to na tyle. Idę chować wszystko. I teraz czas na te babeczki, które pokazywałam w zakupach. Robimy sobie kawkę i jemy i są fajnie właśnie pakowane po 3. Czyli mamy po takiej paczce. Będę odpakowywać. I kawka zrobiona, więc idziemy się zajadać. Szykuję właśnie jakieś przekąski, bo tak jak mówiłam, przychodzą do nas znajomi i serio, gdzie spotkacie tarta z grzybami, lejsy, polecam, edycja limitowana. Pycha. Czas zapalić i przetestować świeczkę, a raczej wosk, pumping, więc mam tutaj kominek przygotowany i wkładam. Za chwilkę do nas będą znajomi przychodzić, także już będzie ładnie pachnieć w całym mieszkanku.